Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Riders Republic. Udało mi się odblokować kolejne wydarzenie i od tego sobie zaczniemy. A później będę szukał wydarzeń, w których można co najmniej 3 gwiazdki zdobyć. Czyli dokacanie wydarzeń już rozgrywanych wcześniej. Ale jak się okazuje, jeszcze nie wszystko jest odblokowane. To jest chyba związane z wyzwaniami tymi sponsorskimi. Okej. Odblokowało mi się wydarzenie tutaj. Wygraj i wykonaj legendarny trik bez cofania. 400 tysięcy i wygraj na eksperckim poziomie trudności i wykonaj podwójny misty, wskakując na szynę lub z niej zeskakując. Okej, ja bym spróbował chociaż te ostatnie zadanie zrealizować. No i może pierwsze. No jest to fajne zadanie, muszę przyznać. Mamy tutaj dużo okazji na wyczesanie fajnych trików, kombosów. Trzeba tylko cały czas uważać.
Whoa, it's mass race time! Hurry on over before you miss the party.
Ale szkoda. To nic, będzie jeszcze wiele okazji. Tak jak mówiłem, tu mamy jedną. Okej. Ale to jest legendarny trik. Okej. No i dobra, i na spokojnie.
6 trików zostało. Ale mogę zakończyć. 400 tysięcy było trzeba nabić. Teraz muszę wykorzystać jak najwięcej trików. Okej, 300 jest. Jestem na dobrej drodze. To nic. Nic nie szkodzi. O, tutaj też jest. Wcześniej tego nie zauważyłem. Ile 11 trików zostało? Okej. No i udało się. Teraz już tylko tak naprawdę dojechać zostało. O dobra, już ominę. Okej, no i tak jak zakładałem, pierwsze i ostatnie zadanie udało się zrealizować, czyli od razu 10 gwiazdek wpadnie. No dobra, były triki na śniegu, to teraz może triki na rowerze. Czyli poszukam jakiegoś wyzwania z trikami na rowerze. Tutaj mamy uśmiech, czyli aparat fotograficzny i wykonać podwójny cash roll. Ja już sobie sprawdziłem, jak mniej więcej się robi ten podwójny cash roll i spróbuję wbić te dwa wyzwania.
Tak sobie pomyślałem, że w ogóle z różnych gatunków będę wybierał w tym odcinku zadania. Więc mieliśmy narty, to teraz rower. Jest to zdecydowanie jedno z fajniejszych wydarzeń z gry, ponieważ mamy sporo trików do dyspozycji i możemy sami sobie wybierać tor, którym chcemy jechać, bo na końcu będzie teleport, którym wrócimy się na początek. Podwójny cash roll właśnie wbiłem teraz, więc już zadanie drugie wypełnione. Więc teraz pozostało już tylko jechać i czesać triki, uważając, bo za chwilę już mamy właśnie tutaj aparat, czyli pierwsze zadanie. I uwaga na lądowanie. I teraz możemy sobie wybierać teleporty. Ten teleport przenosi nas tutaj. Już żeby teraz było inaczej, wybiorę sobie inny tor teraz. I lecimy dalej. 20 trików do dyspozycji, więc jeszcze bardzo dużo. Ważne jest lądowanie właśnie zawsze. Teraz na przykład lewą stronę wybiorę i tutaj. Jest tutaj faza, nie powiem. Jest to naprawdę zajebisty tor. Ok, jeszcze minuta została i 10 trików. Już aparat mamy zdobyty i mamy podwójny cash roll też zaliczony. Ok, dobra. To skoro się nie udało, to już tutaj. Więc lecimy dalej. 8 trików zostało i 40 sekund. To już sobie na spokojnie możemy pozwiedzać. Przewagę mamy 59 tysięcy, więc jeszcze może się zmienić coś.
30 sekund. Ostatnie, może teraz tutaj tą lewą stroną pokażę też, co tutaj jest, jak to tutaj wygląda. Też jest całkiem ciekawie. Tam można też było w lewą stronę. No i czas się skończył. I udało się zaliczyć naprawdę kozackie zadanie. Okej, tak sobie teraz pomyślałem, że może teraz sporty mieszane jakieś. I tutaj widziałem wcześniej właśnie wyzwanie. Przekroczenie mety z prędkością 90 km lub większą. Ale bardziej mi chodzi o te drugie zadanie. Wygraj w mniej niż 3 minuty 12. Spróbujmy. No chciałbym, żeby dodali coś nowego do gry już szybciej, bo lubię grę, ale brakuje mi czegoś nowego. Jest to bardzo trudne wyzwanie, jeżeli chodzi o wymasterowanie tego ostatniego zadania pobocznego, ponieważ wiele razy już udało mi się mieć czas 3 minuty 12 z jakimiś setnymi, ale naprawdę, kurde, trzeba raz, że poznać tor, mieć jakieś sobie dodatkowe skróty również. Ja na przykład tutaj przeskakuję. Tutaj trzeba bardzo uważać na tych zakrętach i pamiętać, żeby nie obijać się o przeciwników, brać ostro zakręty, po prostu poznać ten tor perfekcyjnie. Tu popełniłem błąd, ale jeszcze udało się go wyprostować. Mam nadzieję, że on nie zaważy na czasie ostatecznym. Za chwilę będziemy lecieć. Jeszcze parę skoków. I teraz przelot, też trudny, ponieważ bramki są bardzo gęsto porozstawiane w trudnych lokacjach i trzeba naprawdę pod ostrym kątem brać te zakręty, żeby wszystko pozaliczać jak najszybciej. Bardzo łatwo coś ominąć i tym samym nie zaliczyć na czas.
No, rozstawienie jest naprawdę trudne tych bramek. Ale najtrudniejsze jeszcze przede mną. Już za chwilę dosłownie. Znowu wskakujemy na rower. I na razie mała rozgrzewka. Grzejemy oczywiście jak najszybciej. Cały czas przyspieszając w każdym możliwym momencie. Tutaj jest ważne, żeby idealnie też wylądować. Żeby nie obijać się, nie tracić znowu czasu cennego. Bo już bardzo mało zostało i za chwilę najgorszy moment. Najbardziej hardkorowy. No i zaczynamy ten moment. Jest! Udało się! Udało się! Kurde, ale to było wyzwanie. Uff! Fajne. Fajne naprawdę. Trochę mi zajęło masterowanie tego wyzwania, nie będę ukrywał. Okej. Okej, i tak sobie jednak pomyślałem, że dalej będę szedł w te sporty mieszane, czyli wiele sportów. Poszukamy sobie głównie w tym gatunku. Tutaj po jednej to za mało, ale tutaj już możemy 4 przyczesać. Czyli 50-50 na szynie i wykonać backflip. No to bardzo proste zadanie, lecimy z tym. Okej, niech będzie snowboard. Jest to dosyć trudny i zakręcony tor. Zadania nie są trudne do wykonania, tak naprawdę backflipa wbijamy od razu. Na 50-50 będziemy mieli okazję zaraz. Sam tor w sobie jest utrudnieniem tak naprawdę.
Okej, za chwilę ostre zakręty. Tu jest dobrze jednak przyhamować. No i znowu snowboard. I tutaj się zaczynają bardzo ostre zakręty, na które trzeba uważać, trzeba poznać je wcześniej, żeby wiedzieć, gdzie w ogóle tutaj zakręcać, bo jest za mało czasu na reakcję, patrząc tylko i wyłącznie na te strzałki. Tu jest 50. Jest, udało się.
Welcome. This is Christy Q, and you're listening to Point Radio, the radio station for fast riding.
I teraz musimy wygrać jeszcze. Znowu rower i pędzimy. Slalomem. Znowu snowboard. I znowu ostre zakręty. Dlatego trzeba naprawdę uważać. Rower. Okej. Board. Kolejny raz jeszcze. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ale już jest meta. Udało się? Udało się zaliczyć. Dwa kolejne zadania, czyli 5 gwiazdek wpadnie. Okej. Poszukajmy może jeszcze dalej w tych sportach mieszanych. Już do końca jeszcze jedno wyzwanie jakieś. Gdzie są te sporty mieszane? Może od góry zacznijmy. A jak na rowery przestawię, te sporty mieszane też mi pokazuje. Tylko nie jestem pewien, tu jedna gwiazdka, tylko...
Well, it looks like the Shack Daddies are laying it down once again. Ride a bike in a big air snow park.
Nie, to jest Jumbo Bike.
<laughs> Need I say any more?
A nie, nie wszystkie mi pokazuje jednak.
Teton awaits you, rider.
O, tutaj co jest na przykład? O! Wygraj wykonując ślizg na pniu oraz Supermana bez cofania. Zbierz następującą liczbę gwiezdnych balonów. Chciałbym chociaż balony, bo ślizg na pniu i Supermana. Supermana trzeba na rowerze, ślizg na pniu na jakimś snowboardzie albo nartach. Balony bym chciał chociaż. Supermana i ślizg na pniu. No jest to dosyć hardkorowe wyzwanie. Jeszcze to, co tylko dodam, że wczoraj było niemożliwe do ukończenia. Próbowałem, kaciłem to wydarzenie, ponieważ gra nam zawieszała się cały czas w tym samym momencie, ale była aktualizacja do gry, która naprawiła błędy i wprowadziła pewne niespodzianki, o których wspomnę na zakończenie odcinka, czyli po tym wydarzeniu. Tutaj za chwilę będziemy mieli okazję na ślizg na pniu. Ok. Jedno zadanie zaliczone, teraz balony. Ok, i lecimy dalej. Tego Supermana. Jeszcze tutaj balon będzie w bardzo chytrej miejscówce. I zaraz po zeskoku takim, już za chwilę, tutaj w lewo. Tu jest. Jest. Udało się. Pierwszego nie zaliczyło zadania, no ale dobra, trudno, przynajmniej balony zaliczyło. A to dziwne jest, bo i Supermana zrobiłem i ślizg na pniu też.
Okej, w każdym razie ja sobie w tym momencie zakończę odcinek, ale to, co chciałem jeszcze powiedzieć, wydarzyła się fajna sprawa, ponieważ Ubisoft podpisał partnership z Pradą i dzięki temu dostaliśmy nowe wydarzenia i nowy sprzęt, czyli skuter śnieżny. I tutaj sporo wydarzeń nowych związanych właśnie ze skuterem śnieżnym, więc następny odcinek będzie związany właśnie ze skuterem śnieżnym. Jest tych wydarzeń naprawdę sporo, chyba około 10. Sporo nowych gwiazdek do zdobycia. Jeżeli materiał się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.